To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem OpenAI rozważa przejęcie przeglądarki Chrome. Co to oznacza dla rynku AI i Big Techu? W trwającym postępowaniu antymonopolowym przeciwko Google, OpenAI zadeklarowało zainteresowanie przejęciem przeglądarki Chrome, jeśli sąd federalny nakaże jej sprzedaż. Nick Turley, szef produktu Chat w OpenAI, podczas przesłuchania w sądzie w Waszyngtonie potwierdził, że firma byłaby zainteresowana takim ruchem, podobnie jak wiele innych podmiotów. Tło sprawy: Google pod presją. Departament Sprawiedliwości USA, DOJ, oskarżył Google o nielegalne utrzymywanie monopolu na rynku wyszukiwarek internetowych. W sierpniu 2024 roku sędzia federalny Amit Mehta orzekł, że Google naruszyło przepisy antymonopolowe, wykorzystując swoją dominującą pozycję w wyszukiwaniu online i reklamie tekstowej. W ramach proponowanych środków zaradczych DOJ sugeruje inaczej przymusową sprzedaż przeglądarki Chrome, licencjonowanie danych wyszukiwania konkurentom oraz zakaz zawierania umów na wyłączność z producentami urządzeń. Dlaczego OpenAI interesuje się Chrome? Dla OpenAI, właściciela Chat, przejęcie Chrome mogłoby znacząco zwiększyć zasięg i integrację ich technologii AI. Turley podkreślił, że głębsza integracja Chat z przeglądarką mogłaby zaoferować użytkownikom naprawdę niesamowite doświadczenie i pokazać, jak wygląda pierwsze doświadczenie AI. Obecnie Chat jest dostępny jako rozszerzenie w Chrome, ale brak pełnej integracji ogranicza możliwości dystrybucji. Pomimo tych ograniczeń, Chat odnotowuje imponujący wzrost. W lutym 2025 roku liczba tygodniowych aktywnych użytkowników przekroczyła 400 milionów, a w kwietniu wzrosła do 800 milionów. Konkurencja i wyzwania. OpenAI próbowało wcześniej nawiązać współpracę z Google w celu integracji technologii wyszukiwania z Chat, jednak propozycja została odrzucona. Firma zawarła natomiast umowę z Apple na integrację Chat z iPhone'em, ale na rynku Androida napotyka trudności, inaczej. Z powodu dominującej pozycji Google i jego inwestycji w AI. Potencjalne konsekwencje dla rynku. Jeśli sąd nakaże Google sprzedaż Chrome, a OpenAI przejmie przeglądarkę, może to znacząco wpłynąć na rynek technologiczny. Dla użytkowników może to oznaczać dostęp do bardziej zintegrowanych i zaawansowanych funkcji AI bezpośrednio w przeglądarce. Dla konkurencji przejęcie Chrome przez OpenAI mogłoby zwiększyć konkurencję na rynku przeglądarek i wyszukiwarek, zmniejszając dominację Google. Dla Google utrata Chrome mogłaby osłabić ekosystem firmy, który opiera się na integracji przeglądarki z innymi usługami, takimi jak wyszukiwarka czy reklamy.
Deklaracja OpenAI o zainteresowaniu przejęciem Chrome wskazuje na rosnące ambicje firmy w zakresie dystrybucji i integracji AI. Jeśli sąd zdecyduje o przymusowej sprzedaży przeglądarki, może to otworzyć nowy rozdział w historii internetu, gdzie AI odgrywa centralną rolę w doświadczeniu użytkownika. Dla rynku technologicznego oznacza to potencjalne przetasowania i konieczność adaptacji do nowych realiów, gdzie integracja AI staje się kluczowym czynnikiem konkurencyjności. Decyzja sądu w tej sprawie spodziewana jest latem 2025 roku. Jej rezultat może mieć dalekosiężne konsekwencje dla całego ekosystemu technologicznego.